W tym odcinku zobaczysz, jakie masz opcje na automatyzację tradingu, jak napisać bota R S I na TradingView oraz jak napisać takiego bota bez użycia kodu. Zapraszam do subskrypcji kanału, w tym momencie robi to sto procent widzów, ale po pierwszym odcinku ta statystyka może już nie być taka dobra. Zapraszam do odcinka. Cześć! Sama automatyzacja tradingu ma bardzo duży próg wejścia. To jest problem, który ja widzę. Narzędzia, które są dostępne, nie są dla amatorów, nie są dla normalnego użytkownika, są dla tych, którzy mają albo bardzo dużą techniczną wiedzę o wskaźnikach, albo umiejętność programowania. I pokażę Wam dzisiaj sposób, którego jeszcze na pewno nie widzieliście, bo to jest narzędzie, które sam stworzyłem i porównamy to z alternatywami. Może słowem wstępu, jako że jest to pierwszy odcinek, stworzyliśmy jakiś czas temu narzędzie check-yourbags ze znajomymi. Był to projekt po godzinach, jest to projekt po godzinach. Może ktoś będzie kojarzył, pokazuje to Maciek trzy dwa jeden Crypto, między innymi u siebie na kanale, korzysta z tego. I z początku zaczęliśmy analizować sentyment na rynku. Jeśli ktoś myśli o sentymencie na rynku krypto, to pewnie myśli o Fear and Greed Indexie. I Fear and Greed Index jest jak najbardziej dobry, pomaga to prognozować, y, długie trendy na rynku, ale to tyle. Pomaga prognozować tylko długie trendy na rynku, czyli możemy na tej podstawie badać, na jakim etapie hossy się znajdujemy i czy rynek jest przegrzany akurat, czy przegrzany nie jest, ale to tyle, to tyle. Jakby nie, nie mamy tutaj, to jest ogólny wskaźnik, mamy jedną wartość na dobę i nie mamy rozdzielenia na żadne kryptowaluty. Tu są podane, to, to mierzy, to jest taki miks wskaźników typu wolumenu, jakie jest zmienność aktualnie na rynkach, co, co mówią w social mediach, czyli też taki pomiar bezpośredniego sentymentu, ankiety, które są wyłączone, dominacja i Google Trendsy. No i to nam daje jakąś taką ogólną, e, wartość, która pozwala nam ocenić, e, oscylować między jeden a sto i ocenić, czy rynek jest aktualnie chciwy, czy chciwy nie jest. Znamy tą wartość, są też używane na innych rynkach. No i my postanowiliśmy analizować tą wartość bezpośrednio dla każdego coina. To znaczy, czyli, y, bierzemy wartość sobie, y, wpisów, bierz-, bierzemy wszystkie wpisy, które na różnych forach, które analizują, y, które mają w st-, w treści swojej hasło Bitcoin lub symbol B T C lub wszystkie inne coiny. Analizujemy wszystkie, filtrujemy najpierw te, które są unikalne, czyli po-, pojedyncze bezpośrednio, czyli dotyczą samego Bitcoina, nie występują tam inne coiny, a te, które mają wzmianki o wielu. E, I kalkulujemy sentyment. Sentyment jest liczony przy pomocy sieci neuronowych, które na bazie słów, które występują w zdaniu, oceniają, jaki jest tego sentyment. Dam przykład. Jeżeli mamy pies, słowo, one nie niesie za sobą żadnej wartości emocjonalnej. Taka sieć oceniłaby to jako zero prawdopodobnie. Ale jeżeli my powiemy dobry pies albo świetny pies, bardzo dobry pies, no to wtedy ten sentyment urośnie nam do wartości powiedzmy zero przecinek siedem, zero przecinek osiem, w zależności jakie słowo jest użyte. Jeśli te słowa by wyrażały jakąś euforię, to byłoby to blisko jeden, a jeżeli powiemy zły pies, no to tu wartość spadnie do ujemnych wartości, czyli będzie to na przykład minus pół. No i to, to jest w gruncie rzeczy cała ocena tego sentymentu. I my to filtrujemy dla poszczególnych coinów. I te wartości zawsze się uśredniają, jeśli jest ich bardzo dużo i dzięki temu, jeżeli ta wartość jest inna, czyli ta wartość nagle odbiegnie od normy, to jesteśmy w stanie wychwytywać te anomalie. No i to już nam daje dużo. I to już nam daje dużo informacji i jesteśmy na, na tej podstawie wyciągnąć jakieś wnioski. I automatyzacja tradingu, pomysł na tą automatyzację tradingu wziął się z tego, że analizując korelację między tym sentymentem, to jest wykres z ostatniego roku dla Solany, Solany. I wzięliśmy wszystkie wpisy z ostatniego roku i wyrysowaliśmy to na dwóch osiach. To samo możecie oglądać na check-yourbags. O, już pokazałem za dużo. Możecie oglądać na check-yourbags, tu są wykresy korelacji. Jest to wszystko za darmo póki co. Te narzędzia do analizy pozostaną za darmo, ewentualnie jakieś zakresy czasowe dłuższe. Od dwóch lat ten projekt działa, zbieramy te dane i nie monetyzujemy jeszcze tego w żaden sposób. I tutaj możecie oglądać wykres sentymentu, ceny i korelację, jak to wygląda. Może to będzie widać na lepszych okresach. Tu zobaczymy na szczycie, kiedy była już górka tej ceny, sentyment zaczął spadać. I to jest ciekawe, bo widać, że cena zareagowała później, czyli sentyment zaczął już trend spadkowy, a cena jeszcze szła w górę, ale zaraz po tym również zaczęła trend spadkowy. Zauważyliśmy takie wartości, zauważyliśmy takie korelacje, no i zaczęliśmy analizować to w dłuższych okresach. I pojawiły się ciekawe rzeczy, na przykład to jest wykres sentymentu, on tu oscyluje między takimi skrajnymi wartościami i wykres ceny na dole. Jeżeli połączymy linią wszystkie anomalie, czyli że jeśli sentyment wyjątkowo nisko spadł z jakiegoś powodu, to zauważymy ciekawą korelację, że taka anomalia sentymentu występowała zawsze, kiedy miał nastąpić wzrost ceny, czyli To jest ciekawe zjawisko. Jeśli sięgniemy do jakiejś literatury, do badań naukowych, to zobaczymy, że są faktycznie przeprowadzane na rynkach różne fear, fear farming to się nazywa, różne zjawiska, różne akcje dużych funduszy, które chcą zbić cenę maksymalnie, tylko po to, żeby móc zmaksymalizować zyski na wzroście i później na tej górce pozbierać profity. No i widzimy coś takiego tutaj i kiedy połączyliśmy te linie, było widać, że występują takie anomalie, że te anomalie coś znaczą i widzimy tą korelację, ale wychwytywanie czegoś takiego było ciężkie w codziennej korelacji. Więc pomysł na automatyzację tego, że można zyski wyciągnąć z automatyzacji, wziął się właśnie z tego, z tej korelacji między tymi wykresami, którą widać. I teraz tak, żeby w tym momencie automatyzować trading, mamy do wyboru kilka opcji, dwie takie podstawowe. Pierwsza to kod, czyli jeżeli jesteśmy biegli w kodzie, nie boimy się kodu, możemy automatyzować poprzez A P I giełdowe, poprzez pobieranie sobie danych w jakimś Pythonie, analizę tego, tworzenie własnych sieci neuronowych. Jest trochę kanałów, jeden z nich to jest Mundev, który tym się zajmuje, czyli robi jakieś analizy, korelacje, automatyzuje sobie to ręcznie i próbuje na tym zarabiać. Ogólnie efekty tego są marne, bo jest to robione głównie pod content, ale to daje największe możliwości. No tylko nie jest to opcja dla większej ilości osób. No nie, ktoś, kto nie potrafi kodować, nie odnajduje się w tym, będzie miał bardzo duży problem, żeby coś takiego robić, więc to w tym wypadku odpada. No ale drugą taką opcją są różnego rodzaju platformy, które są zintegrowane z check-yourbags lub boty bezpośrednio na giełdach. Pominę te boty bezpośrednio na giełdach, one mają dość limitowaną funkcjonalność, oczywiście można się tym bawić, ale nie jest to idealne i, i nie daje to zbyt dużo możliwości, ale za to integracja z alarmami TradingView, bo na takiej zasadzie działają te portale. Jednym z nich jest między innymi Tricomas. To jest już coś, co daje bardzo duże możliwości. Wciąż są pewne limity, o których powiem, ale możliwości są dużo większe. I tak jak widzimy tutaj między innymi na tutorialach, też jest to edycja głównie przez wpisywanie w pola jakiejś tam pozycji, można tam kupować, sprzedawać, ustawiać jakieś poziomy. Jest tam integracja z TradingView, widać tam część wartości, które się ustawia na bieżąco, ale raczej jest to ze strony tak, żeby te alarmy ustawić tutaj, gdzie ta wizualizacja tego jest najlepsza i bazować na tych alarmach z TradingView. I tak, spróbuję Wam pokazać dzisiaj, jak to wygląda w takim profilu konfiguracyjnym, czyli TradingView plus taki Smart Trade. I pokażę Wam alternatywę, którą stworzyliśmy do tego. Ok, i w TradingView wygląda to w następujący sposób. Po wybraniu jakiegoś tickera, na którym chcemy bazować, Mamy do wyboru Pine Editor z wersją kodu, którą obsługuje właśnie ten Pine Editor, i możemy pisać kod. I mamy tutaj następujące komponenty. Strategia, strategy. Definiujemy tutaj parametry strategii, które są. To, co mamy, to jest overlay, to znaczy tyle, że strategia jest rysowana na głównym wykresie cenowym. Default quantity value type to jest, to chodzi o to, ile kapitału jest przeznaczanych na daną transakcję. Możemy to w ten sposób ustawić. Commission type to mamy ustawione akurat, to, jest, to chodzi o transakcję prowizyjną, czyli jaka jest transakcja prowizyjna za każdą transakcję, czy on ma to wyliczać, czy on tego ma nie wyliczać. I poniżej zdefiniowałem parametry już typowo pod, pod naszą strategię, czyli period R S I, czyli to, to jest wartość, z jakiego okresu wyliczana jest R S I, ponieważ R S I to jest funkcja, którą się wylicza na bazie wykresu ceny i ten parametr jest istotny, możemy go różnie zdefiniować. Poziomy, które są, które oznacza trzydzieści, to jest nasz poziom, gdzie oznaczamy, że jest wyprzedany i gdzie, gdzie rynek jest wyprzedany i chcemy postawić longa w tym poziomie, w tym momencie. Stop loss i take profit, czyli stop loss po, jakim, po jakiej stracie ma zamknąć pozycję i take profit po jakim zysku ma zamknąć pozycję. Ustawiamy sobie okres dla tego, w jakim okresie ma być testowana nasza strategia. Ja tu zdefiniowałem bezpośrednio, żeby, żeby brał po prostu ostatni miesiąc. Kalkulacja R S I to są gotowe funkcje, które są tutaj wbudowane i po prostu bierzemy z tego R S I, z tego jest liczony też ten wskaźnik. I tak, teraz dałem tu, jeśli warunek wejścia, czyli R S I jest niższy niż nasz, nasz poziom wyprzedania, czyli niższy niż trzydzieści w tym momencie, oraz jest spełniony time condition, ponieważ chcemy tylko w tym okresie policzyć tą strategię, to, to wtedy jest robiony zakup buy ze strategią long i dodawane są te strategie stop lossa i take profit, żeby zamknął, żeby zamknął tą pozycję. Wizualizacja to jest już typowo tutaj biblioteka Plotly, z której korzysta, to rysuje nam, rysuje nam linię na wykresie oraz zaznacza miejsca wejścia R S I i miejsca wyjścia. I teraz jak uruchomimy tę strategię, to widzimy na wykresie wyrysowują nam się przede wszystkim wszystkie wejś-, punkty wejścia, wyjścia, czyli tam, gdzie R S I było poniżej trzydziestu, tak jak tu widzimy, to zostały wykonane zakupy i tu według naszych założeń została wykonana sprzedaż lub z zyskiem lub stratą.
Poniżej mamy tutaj ogólne, ogólną analizę wyników tej strategii, jaki był zysk. Widzimy tutaj jest zero przecinek sześćdziesiąt sześć procent zysku. Bardziej szczegółowo jest rozpisane, jakie transakcje były robione, ile tych transakcji było, jakie są współczynniki i mamy tutaj listę transakcji wykonaną. I teraz w check-yourbags stworzyliśmy taki edytor tylko w formie wizualnej. I teraz jest to uproszczone w pewien sposób, nie ma tam tyle funkcji, mam nadzieję, że się będą rozrastać. I pokazuję to dlatego, że chciałbym, nie jest to jeszcze dostępne. Jeśli wejdziecie na check-yourbags, nie znajdziecie tego narzędzia, nie będziecie mogli na to wejść. Jednak niedługo będzie już to dostępne. Musimy dokończyć testy, zanim to się udostępni. Działa to na takiej zasadzie, <clears throat> że trzeba podać swój A P I key do Binance'a. O tym też jeszcze będą filmy i wtedy można to testować. Jeżeli jesteście zainteresowani testowaniem czegoś takiego, bo jeszcze nie jest to dostępne, musimy to dobrze przetestować, zanim to wejdzie do użytku, to dołączcie do Discorda z linkiem, który jest pod filmem. Dostaniecie specjalną rolę. Na tym Discordzie jest trochę osób, ale jest raczej osób, które były zainteresowane analizą, zgłaszaniem jakichś problemów w reszcie platformy check-yourbags. Stwórzmy tutaj społeczność do testowania tego i będę dawał informacje. Parę osób dostanie opcję darmowego testowania tego. Jeśli będą wystarczająco aktywne, damy im te pakiety na zawsze i stwórzmy jakąś społeczność, która będzie w stanie pracować z tym i testować, i rozwijać to. I teraz tak, ja Wam dam przykład, usunę sobie ten indykator. Pokażę Wam założenia od początku, od zera. Dobra, i teraz możemy dodać tego bota w następujący sposób. Musimy zacząć od grupy indykatorów. Grupa indykatorów oznacza, że w-, dla tej grupy indykatorów będzie to uznawane jako jeden sygnał. To znaczy, jeśli, nazwijmy ją long group i grupa, i nazwijmy to, to jest grupa dla sygnału na long. Opis brzmi i to oznacza to, że jeśli ta grupa będzie spełniona, to jest potencjał na longa. Możemy tutaj zrobić, że wszystkie warunki muszą być spełnione albo dowolny warunek musi być spełniony. I możemy ustawić stop loss dla całej grupy, to znaczy, że jeśli wszystkie trady dla tej grupy spadną poniżej jakiegoś procenta portfolio, to jest automatycznie zamykany. I dodajemy tą wartość. I teraz tak, dla tej grupy dodamy sobie indykator. Indykator wybierzemy R S I.
Możemy od razu ustawić warunek, damy mniejszy niż dwadzieścia i ogólnie do tego momentu przeklikujemy to tak samo. Jest to ciężko ustawić, nie wiemy, co właściwie przeklikaliśmy, dlatego poniżej ustawiony jest wykres. Ja ten wykres odświeżymy stronę. Są jeszcze jakieś stare próby trade'ów niewyczyszczone. I dlatego co ustawiliśmy w tym momencie, czyli jednego wskaźnika, e, możemy podejrzeć to na wykresie. Tu jest wykres ceny B T C U S D T z Binance'u i widzimy teraz tak, jaki poziom chcemy ustawić. Możemy go zrobić trochę niższym lub trochę wyższym i widzimy na wykresie dokładnie to, co ustawiamy. Czyli dla wykresu R S I w tym miejscu powinna być spełniona ta zależność i w tym miejscu powinna być spełniona ta zależność. To jest, y, dzisiaj godzina szósta, wynik. I teraz tak, wiemy, że w tych miejscach jest spełniony ten warunek i możemy dodać pozycję. To jest order position, to jest po prostu warunek kupna jakiejś pozycji. Jeśli to jest spełnione, to ta pozycja powinna być spełniona. Nazwijmy ją longiem. Możemy wybrać typ tej pozycji, tak samo jak na giełdzie. Ustawić quantity. E, usuńmy to, zróbmy puste. Możemy też ustawić trade amount. Będziemy chcieli, żeby sto dolarów long, e, możemy użyć dźwigni razy trzy, został wykonany. I możemy ustawić stop, stop loss. E, dajmy tu dziesięć procent i profit chcemy wziąć już po trzech procentach. R S I to nie jest zbyt dobry wskaźnik, także ustawimy trzy procent. Możemy też ustawić timeout i czy dany trade ma być aktywny. Dodajemy. I teraz tak. Z tego wynika, z tej kombinacji, że mamy wyliczone R S I dla okresu czternaście. I dla tego okresu, e, mamy w tych miejscach ustawiony, jest, jest spełniony, kiedy ten indykator jest spełniony, to mamy ustawiony trade, który będzie nam, e, wykonywał longa. No i przetestujmy to. Załóżmy, że nie chcemy od jedenastego zróbmy backtesting, ponieważ nie chcemy, żeby to się złapało, chcemy tylko i wyłącznie złapać to w tym miejscu, w tej pozycji. E, także końcową datę ustawmy na jedenasty. Ok, i widzimy, że testy zostały mm, wykonane. Wykonał nam się jeden trade, dokładnie w tym miejscu, gdzie było nasze R S I i został od razu z zyskiem zamknięty.
Trade był za trzysta dolarów, zarobiliśmy trzy dolary na jednym tradzie. I ten sposób wykonywania automatyzacji tradingu wydaje się znacznie prostszy, e, znacznie bardziej czytelny i dostępny dla większej ilości osób. Jeśli ktoś jest zainteresowany testami, dołączcie do Discorda z linku, dajcie znać, co sądzicie. E, Przepraszam za formę materiału, bez montażu prostą, ale najprościej było tak, e, tak to wytłumaczyć, bez jakiegoś tłumaczenia, czym jest R S I, czym jest tak dalej. Będą dalsze materiały, będziemy automatyzować dalej, rozszerzać platformę, testować ją i wypuszczać ją do publicznego użytku. Także zapraszam Was na Discorda, zapraszam Was do subskrybowania. Widzimy się już następnym razem. Dzięki.